Błąd E2.
Punktualnie godzinę 12.
Pralka Bosch.
Po sygnale Kraków Zosi Mariackiej.
Na wyświetlaczu komunikat E2, czyli error numer 2, błąd numer 2. To wskazywałoby na awarię silnika, dlatego ten silnik wymontowałem. Jest to taki piękny, ładny silnik w bardzo ładnym stanie zewnętrznym. Zaraz tutaj podłączę sobie zasilanie. To jest silnik szeregowy, czyli szczotka. Tu mamy stojan. O. Gdzieś tam taki kabel znalazłem sobie do takiego styczką do tego silnika. Już pięknie chodzi. 30 V. Ale on cichutko chodzi. Ale coś już zaczyna strzelać. Mimo że jest 30 V, coś się tutaj zaczyna dziać. Tak mi się wydaje. Obroty się zmieniają. Szybciej, wolniej. O co tu chodzi? No ale jak on tu w ogóle chodzi, ten silnik? Na dwóch przewodach? A nie, na trzech. Dobrze. Coś tam widzę, tak jakby zaczynało iskrzyć na tych szczotkach już przy tak niskim napięciu. O. I się zatrzymał. Stanął. Napięcie 31 V, silnik stoi. Dotknąłem szczotki. Ła, ła, ła. Nie, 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 coś jest nie tak. Ewidentnie szczotki się skończyły. Trzeba zajrzeć do tych szczotek. Jak te szczotki się demontuje? Czymś sobie podeprę ten silnik, żeby mi się nie przewrócił. Żeby pokazać, jak się demontuje szczotki. O. Szczotki tutaj są tak zatrzaśnięte. Tu jest taki widać konektorek z zabezpieczeniem. Chyba on tak łatwo nie zejdzie stąd. Ale dobra, jakoś go zaraz wyjmiemy. Tu gdzieś powinien być taki ząbek. Nie, nie zejdzie. O! Trzeba może podnieść delikatnie. Też nie z tej strony.
Dobra, zszedł. Nie ma tu żadnych zabezpieczeń za wiele. Trzeba teraz to przesunąć do przodu. O. Teraz pociągnąć. To blaszka zabezpieczająca ze szczotką tu została. Ojej! Szczotki praktycznie nie widać. Ona już dojechała do swojego, jak widać, dojechała do swojego kresu. Już zaczęła nawet tutaj tym miejscem, gdzie było coś przynitowane, pracować. Tu mam drugą, oryginalną szczotkę z takiego silnika. No i ja wymienię po prostu. Taka piękna szczotka. Trzeba zwrócić uwagę na to, jak ona jest zeszlifowana, bo ona tutaj dosyć ostry kąt ma, żeby ją tak samo włożyć. Zobaczymy drugą szczotkę. W drugiej szczotce mamy tutaj, trzeba w tą wtyczkę gdzie wyjąć, bo jest zablokowana. Zablokowany dostęp.
Tu program pierwszy Polskiego Radia nadawany na falach długich o częstotliwości 225 kHz, na falach ultrakrótkich, lokalnie w technologii DAB+ oraz w internecie i przez urządzenia mobilne.
Tutaj też jest ten konektorek. Nie wiem, jak on go, tutaj się go gdzieś nadusza, czy jak, żeby go zdjąć?
5 minut po południu po godzinie zapraszam na aktualności jedynki.
Może, spod spodu trzeba nacisnąć. Pod spodem był ten taki, no bo on jest do góry nogami, ten konektor. On tu ma ten języczek pod spodem.
Tysiące osób wraz z za ulicami Warszawy przechodzi Marsz Pamięci Jana Pawła II.
Trzeba nacisnąć ten języczek, żeby go zdjąć. O. Właśnie zastanawiałem, jak to zdjąć.
Polskie Radio w hołdzie papieżowi Polakowi
No i podobnie jak tam.
nie zastąpi ciebie nikt. To była niespokojna sobota za naszą wschodnią granicą.
O. Ciach.
Odnotowano eksplozję na południu i wschodzie Ukrainy.
Szczotka się również widać, że zakończyła.
Na początek aktualności Warszawa. Ulicami stolicy przechodzi Narodowy Marsz Papieski.
Skos był w ten sposób.
Wydarzenie zorganizowano w 18.
W związku z tym
rocznicę śmierci Jana Pawła II w hołdzie papieżowi Polakowi.
tak samo ją tu wkładam.
Na miejscu jest nasza reporterka Aneta Pawłowska-Krać.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, co mówili ci ludzie, którzy idą w tym marszu.
Pawła II, nauczania papieża Polaka dla formowania ich sumień i dla kształtu naszego państwa.
Spróbuję ją tu włożyć. Tą sprężynę tam trzeba jakoś ugnieść,
Mówili, że przyjechali bądź przyszli tu, żeby to zamanifestować. Rozmawiałam z ludźmi z Warszawy i z różnych zakątków kraju. Często były to całe rodziny.
żeby tam weszła, bo jest dosyć długa.
Nie jestem tu w obronie Jana Pawła II, bo świętego Jana II nie trzeba bronić.
O,
On się broni sam. Jego dzieło, jego słowa, jego nauczanie broni się samo.
pięknie.
Jestem tu dla zamanifestowania, że jestem z nim. Przyszliśmy całą rodziną zamanifestować nasze poparcie dla świętości Jana Pawła II.
O, ciach i ciach. Już mamy na miejscu
Papież to mój idol, wielki Polak, niesamowita postać w polskiej historii.
jedną szczotkę. Trzeba tutaj sobie przytrzymać śrubokrętem, żeby to się nie cofnęło przy wkładaniu konektora.
Marsz przebiegnie teraz ulicą Marszałkowską, następnie przejdzie Królewską i Krakowskim Przedmieściem na Plac Zamkowy. Tam jest zaplanowane przyrzeczenie młodzieży. Natomiast o 12:30 w warszawskiej Archikatedrze rozpocznie się uroczysta msza święta.
O, jedna szczotka już jest na miejscu.
O czym mówiła nam Aneta Pawłowska.
Teraz druga strona.
Dziękujemy Ci za tę relację. Na pamięć o świętym Janie Pawle II w całym kraju w 18.
Trzeba znaleźć drugą szczotkę.
rocznicę śmierci papieża Polaka na Jasnej Górze jest zamarszową modlitwa dziękczynna za jego życie i pontyfikat.
Tu gdzieś jest w szczotkotrzymaczu jeszcze z kolana.
O 20 przed obrazem Matki Bożej zostanie odprawiona uroczysta msza.
Nie chcę wyjść. Co tam jest grane?
Później odbędzie się procesja światła przed pomnik papieża na wał muzycznego nie zastąpi sobie nikt.
Mam drugą szczotkę. Jak widać, to są identyczne szczotki z tym oznaczeniem 39.
To wydarzenie, które zorganizowano w kontekście urodziny papieża Polaka.
Nie wiem, co tu jest 39, 646.
Dyrektor Jedynki Marcin Kusy mówi, że przypomniane zostaną najważniejsze homilie i momenty pontyfikatu papieża, który trwał blisko 28 lat.
I też tutaj sobie ją włożę.
To jest z jednej strony pokazanie w pełnej krasie postaci, jego dokonań, jego wpływu na to wszystko, co wydarzyło się i na świecie, ale także tutaj w Polsce.
Tu z początku on do sprężynka ciężko wchodzi, ale jak już później wejdzie,
Z drugiej strony rodzaj hołdu postaci jeszcze trzeciej naprawdę wyjątkowych słów i melodii, które popłyną ze sceny.
to nie ma z nią problemu.
Na scenie wystąpią m.in. Hanna Rybka, Janusz Radek, Edyta Górniak, Mariusz Ziółko i Jadwiga Szomańska.
Dobra.
Początek koncertu o 18:00.
Ciach.
To są aktualności Jedynki. Na w nich Ukraina, za naszą wschodnią granicą to była bardzo niespokojna noc. W okupowanym przez Rosję Melitopolu w obwodzie zaporoskim doszło do eksplozji.
I teraz trzeba cofnąć.
Wiadomo, że płonie infrastruktura najeźdźców.
Tu przytrzymam, żeby mi się to nie przesunęło, nie odblokowało tej szczotki.
Eksperci oceniają gotowość ten region na południu Ukrainy może być miejscem, w którym dojdzie do ukraińskiej kontrofensywy.
No, dobra.
Niespokojnie także na wschodzie. O tym mówi w najnowszym raporcie rzecznik Sztabu Generalnego w Kijowie Andrzej Kowalow.
Jest szczotka. Dwie szczotki do kitu.
Federacja Rosyjska kolejną serię ataków rakietowych na cele cywilne w Drużkiwce i Awdijiwce w obwodzie donieckim.
No i próba. Tu przychodzi taka wtyczka.
Użyli do tego rakiet balistycznych.
Ją się składa tu z tyłu.
Wśród ludności cywilnej są zabici i ranni.
O.
Ostatniej doby Rosjanie przeprowadzili łącznie 2 ataki rakietowe i 30 lotniczych, 40 razy użyli wiatrów lotnicowych i rakiet.
Teraz tak.
W aktualnościach jeszcze Lublin i tragedia w kamienicy przy ulicy Krochmalnej.
Tu mamy te 6 przewodów.
W pożarze mieszkania zginął 65-letni mężczyzna.
Żeby uruchomić silnik, to tak. Jeden dolny sobie biorę do napięcia.
Zawiadomiono o pożarze strażacy otrzymali informację. Po wyważeniu drzwi lokalu objętego pożarem odnaleziono mężczyznę nie wykazującego oznak życia.
Podłączam. Te dwa następne mostkuję.
Ratownicy medyczni stwierdzili zgon.
I ostatni drugi biegun.
Z kamienicy ewakuowano 11 osób. Przyczyna pożaru została na śledztwie, wyjaśni prokuratura.
I zasuwa. Ale pięknie on chodzi. Naprawdę, ja lubię, jak silniki pracują.
Biura
Od dziecka mnie to pasjonowało.
Woodstock na Podlasiu, Warmii i
Praca właśnie silników elektrycznych.
Mazowszu po 11 na Podkarpaciu.
No, to obróbka skrawaniem tu jest możliwa. W tym przypadku jakieś toczenie. Nawet wióry lecą. No dobra, silnik mamy naprawiony, można go iść montować. To jest silnik z pralki Bosch. Tu jakieś są jego parametry. Się zwarcie zrobiło na przewodach. Ile on bierze prądu w ogóle? Jak się rozpędzi, bierze przy 31 V 0,75 A. Bardzo mi się podoba praca tego silnika. Silnik gotowy do zamontowania. Ciekawe, czy tu się da odczytać, jak ten silnik się w ogóle nazywa. Bo tutaj taka jakaś pieczątka jest odbita, bardzo brzydko. Ale nie wiem, czy to się da odczytać. Nie no, ktoś na takiej porowatej powierzchni odcisnął nazwę silnika i w zasadzie jej się nie da odczytać tutaj. Co to za silnik. To jest tak nieczytelne, że niestety. Ale wiem, że to silnik od pralki Bosch z błędem E2. Piękny, miedziany silnik, bardzo mi się podoba. Czas na montaż będzie. Silnik jest mocowany na dwie śruby. Tutaj taka jeszcze folijka izolacyjna. Wtyczka. Od spodu ładne dojście i tu nie ma żadnej klapy. Dobra, silnik już mamy prawie założony. Takim specjalnym kluczem przykręciłem tutaj te dwie śruby. Jest super. O. Tam jest klucz. Klucz dziesiątka. Pasek wielorowkowy 5PJE 1252. Pięciorowkowy. Dobrze, że tu jest dekiel, przynajmniej jest jak go włożyć. Pokażę, jak się resetuje ten błąd. Trzeba włączyć start i go trzymać. Muszą być zamknięte drzwiczki. Przełączyć raz na syntetyki i trzymać. I następuje reset. Puścić, wyłączyć i włączyć jeszcze raz. I będzie wtedy prawidłowo. Dziękuję. To wszystko. Tutaj z tyłu jest Torx 20, jakby ktoś kiedyś próbował to odkręcić albo zakręcić. Pralka Bosch Classixx 5. Wróciła do żywych pralek.